Millhaven to miasteczko małe i bezbarwne. Sąsiedzi chłodnym darzą się szacunkiem. Lecz są tu dni niepokojące, gdy przedwieczorne złote słońce rozpala serca czułym pocałunkiem. Ostrzegam przed niebezpieczeństwem, cytując Biblię z nabożeństwem. Tra-la-la-la, tra-la-la. Nie znasz dnia ani godziny, tylko Bóg je zna. O, chrzczono mnie Loretta, chociaż wolę imię Lotta. Mam lat piętnaście, choć mi więcej dają. Nie, brzydkie oczy mam, brązowe, ciemne włosy rozpuszczone. Chłopaki już się za mną oglądają. Lecz skromna jestem, nieśmiała, pobożnie mama mnie chowała. Tra-la-la-la, tra-la-la. Nie znasz dnia ani godziny, tylko Bóg je zna. Musiałeś słyszeć, że zawisła nad Millhaven klątwa. Tu w okolicy wiedzą oni wszyscy. Syn Blake'a Billy gdzieś zaginął, nim go znaleźli, tydzień minął, utonął w popłoch, wpadli jego bliscy. Był płacz i skargi do Marii, bo chłopak kamień miał u szyi. Tra-la-la, tra-la. Nie znasz dnia ani godziny, tylko Bóg je zna. Zwariował ksiądz Oraj, gdy swego psa zobaczył, przygwożdżonego do drzwi audytorium. Znów w mieście wrzało od sensacji, po starych lechach zwłok kremacji dokonać w szkolnym chciał laboratorium. Gdy zabierali go w kaftanie, wygłaszał lejąc łzy kazanie. Tra-la-la, tra-la-la. Nie znasz dnia ani godziny, tylko Bóg je zna. Millhaven było w szoku, ludzie z domu wyjść się bali. Wciąż wymyślano hipotezy nowe. Ucichło wszystko, dobry Boże, ucichło, jakby uciął nożem, gdy znalazł ktoś Handmana ściętą głowę. W fontannie miejskiej się pluskała, ale nigdy nie wykryto ciała. Tra-la-la, tra-la-la. Nie znasz dnia ani godziny, tylko Bóg je zna. Następnie stara panna Colgate ducha wyzionęła. Gliniarze przyjechali jednak prędko. I nim się z Bogiem połączyła, z ostatnim tchnieniem wyrzeziła. Zabiła mnie Loretta! Własną ręką! Krew właśnie szczaskała z włosów, gdy wprowadzała komandosów. Tra-la-la, tra-la-la. Nie znasz dnia ani godziny, tylko Bóg je zna. Nazwano mnie pomiotem diabła i przekleństwem miasta, choć to Millhaven mnie przyniosło pecha. Nie, brzydkie oczy mam brązowe, ciemne włosy rozpuszczone i ładne usta, kiedy się uśmiecham. Padnijcie wszyscy na kolana, najprostszą drogę znam do Pana. Tra-la-la-la, tra-la-la-la. Nie znasz dnia ani godziny, tylko Bóg je zna.
To śledztwo jest przygnębiające i niesprawiedliwe. Jak śmiecie karać mnie w imieniu prawa? Nie dla mnie ludzkie namiętności, ja przekroczyłam próg wieczności i najlepiej wiem, że śmierć to nie zabawa. Nad światem dzwon żałobny dzwoni, niech wam ręka boska broni. Tra-la-la-la, tra-la-la-la. Nie znasz dnia ani godziny, tylko Bóg je zna. To ja Bilego utopiłam, a dźgając pannę Colgate, niestety zawahałam się przez chwilę. Lecz gdy Kentmana oprawiałam, szczęśliwa byłam, bo widziałam słoneczny poblask na tarczowej pile. Psa jednak nie ukrzyżowałam, z religii zawsze szóstkę miałam. Tra-la-la-la, tra-la-la. Nie znasz dnia ani godziny, tylko Bóg je zna. Gdy się przyznałam do wszystkiego pod przysięgłych ławą, prasa okrzyknęła mnie wampirem. Palcami włosy przeczesałam, sędziemu w oczy spoglądałam, nie jestem przecież pierwszym lepszym świrem. Psychiatra mieści się w klasztorze, na twoją chwałę, wielki Boże! <laughs> Tra-la-la-la, tra-la-la-la. Nie znasz dnia ani godziny, tylko Bóg je zna! Na co dzień jestem dość spokojna, lekarz mi pomaga, gdy wpadam czasem w depresyjne stany. Elektrowstrząsy lub hipnoza, złoty lek na wszystko Prozac, znów mogę snuć euforyczne plany. O wyzdrowieniu szybkim może, gdy wyjdę, jeszcze wam pokażę. Tra-la-la-la, tra-la-la-la. Nie znasz dnia ani godziny, znam je tylko ja.